Państwo, ja chciałbym skupić się szczególnie na naszym programie wyborczym, bo uważam, że to jest najbardziej istotna rzecz, jaka nas będzie dotyczyć w najbliższych 4 latach, a będzie dotyczyć bez względu na to, czy wybierzecie Państwo mnie na burmistrza, czy wybierzecie mojego konkurenta. Dlatego, że ten program jest po prostu kontynuacją rozpoczętych i prowadzonych prac. Mój program wyborczy składa się z 10 punktów. Otóż sztandarowym punktem, najważniejszym dla Krasnobrodu, jest rozbudowa zalewu. Nareszcie udało nam się w tym roku podpisać umowę z Urzędem Marszałkowskim na dofinansowanie tej inwestycji. Uzyskaliśmy 2,8 miliona złotych dofinansowania. Cała inwestycja będzie kosztować dzisiaj kosztorysowo ponad 5,5 miliona złotych, ale też zależy nam na tym, aby zakończenie tej inwestycji odbyło się na 440 lat uzyskania praw miejskich przez Krasnobród. Następną dużą inwestycją jest budowa kanalizacji sanitarnej w 15 ulicach w Krasnobrodzie. I tu też ta inwestycja jest już realizowana. Od września wykonawca wszedł na tą inwestycję i wykonuje przy ulicy Zamojskiej tą kanalizację i będzie wykonywał przy ulicy Wczasowej. Termin realizacji tego etapu ma do końca maja przyszłego roku. Kolejny etap to ulice na Podklasztorze, czyli tutaj od pana Roczkowskiego, od wysokości CPN-u w kierunku Podklasztoru, tamte ulice, które obejmuje ta dokumentacja projektowa. I trzeci etap to ulice za Energetykiem, tak zwane u nas na Mule, Modrzewiowa, Lelewela, Świerkowa. I tutaj udało nam się zdobyć 3 miliony złotych dofinansowania z funduszy unijnych. Cały projekt to kwota 4,5 miliona złotych. Kolejny punkt jest to rozbudowa szkoły podstawowej w Kaczurkach. Też jest w trakcie realizacji. Stan surowy ma być na 24 grudnia. No, trzeba będzie dokończyć tą rozbudowę, wyposażyć tak, aby dzieci mogły korzystać z tych nowych pomieszczeń.
W ostatnich dniach pokazała się informacja, że na złożony wniosek na remont i wyposażenie tych świetlic w Wólce Husińskiej i Starej Hucie uzyskaliśmy 500 000 dofinansowania i to też będzie realizowane w przyszłym roku. Kolejnym punktem tego programu jest dokończenie remontu w obiektach gminnych w Hutkowie, Majdanie Wielkim, Zielonym oraz świetlicach w Majdanie Małym, Dominikanówce i Maleszczyźnie. Chcielibyśmy również rozpocząć budowę obiektów gminnych w Zielonym, Hucisku i w Grabniku. Co to pod tym pojęciem się kryje? Otóż w Zielonym nie ma obiektu, w którym mieszkańcy mogliby organizować jakieś spotkania, zebrania i musimy jak gdyby rozpocząć pracę nad projektem, a potem budową takiego obiektu. Również w Hucisku nie mają garażu, pozyskali samochód jakiś czas temu, ale borykają się właśnie z garażem dla tego samochodu. Remont i budowa dróg gminnych oraz budowa chodników przy drogach powiatowych w Wólce Husińskiej, Hutkach, Dominikanówce, Majdanie Wielkim, Hucisku. Do tego jeszcze później wrócę. Wymiana okien sali gimnastycznej w Krasnobrodzie. Budowa parkingu przy sanktuarium i traktu spacerowego do kaplicy na wodzie i strefa rekreacyjna, budowa kompleksu boisk i placów zabaw przy ulicy Zamojskiej z udziałem funduszy unijnej. Drugi etap. Otóż tak wygląda mój program. Napisałem tu, że jest to program realny do wykonania i taki musi być wykonany. Niestety nie ma innej drogi na te najbliższe 4 lata, ponieważ na większość tych inwestycji są pozyskane środki unijne i są podpisane lub za chwilę będą podpisane dodatkowe jakieś umowy właśnie na finansowanie tych inwestycji.
A słuchy chodzą, że pan razem z panem Adamczukiem zablokowaliście tę inwestycję i tak no, pasowałoby to wyjaśnić w jakiś sposób, nie wiemy, czy to.
No, przyznam się, że do mnie też ludzie dzwonią z takim potwierdzeniem lub zanegowaniem takiej informacji. Otóż ja chcę powiedzieć, że burmistrz w sprawie z takich spraw budowlanych nie ma tutaj żadnej roli do spełnienia. Otóż Pozwolenia na budowę wydaje starosta w Zamościu.
Starostwo teraz, kiedyś tu, teraz. Kiedyś jak wydawali, to nie.
Wszystkim ludziom, osobom fizycznym, firmom itd., itd. Burmistrz Krasnobrodu uczestniczy w postępowaniach tylko wówczas, kiedy jest stroną. Czyli jest to przy drodze gminnej, przy działce gminnej, wtedy burmistrz jest uczestnikiem postępowania. Tutaj w tym przypadku, tej lokalizacji, o której tutaj mówimy, my nie mamy ani drogi gminnej przy tej działce i ani żadnej działki naszej, ponieważ nas graniczy droga powiatowa. I dlatego my w tym postępowaniu w ogóle nie uczestniczymy. Owszem, bodajże 2 września firma, która się zajmuje budową tej Biedronki, złożyła wniosek o pozwolenie na budowę. I 9 albo 7, 9 listopada takie pozwolenie zostało wydane tej firmie na budowę tego obiektu. Z tym, że tam się nie pisze, że to jest Biedronka, tam się pisze, że to jest obiekt usługowo-handlowy, ale pozwolenie zostało wydane.
Tak, bo to tylko tak nazwano.
I do burmistrza tylko przyszło zawiadomienie do wiadomości i tyle.
To nie Biedronka, ja wiem, to innego delikatesy są.
Burmistrz nie ma ani kompetencji takich, ani uprawnień, żeby coś blokować lub nie blokować.
Z tego co mi wiadomo. To dobry pomysł.
Tak, to są wyssane z palca informacje.
Bo oni się i umie interesowali.
Docierały do mnie słuchy, jakobym miał gdzieś tam na spotkaniach się źle wyrażać o nauczycielach. Tyle, co my wkładamy w oświatę i dobrego serca, i różnych rozwiązań nowych, poprawiamy tą ofertę i tak dalej, to dziwnym trafem ktoś próbuje jak gdyby odwrócić i zburzyć, że tak powiem, ten cały nasz wysiłek. I chcę mości. Tylko dołożyliśmy godzin, czyli ci nauczyciele mają 2 etaty więcej w szkołach, bo było 113 nauczycieli, jest 115. Mamy bardzo wykwalifikowaną kadrę. Także nasze dzieci uczą najlepsi fachowcy. I na to też my zabezpieczamy środki finansowe. Naprawdę zabezpieczamy sporo ze świadomością taką, że dzieci powinny i że to jest ta inwestycja najlepsza. Chcę Państwu powiedzieć, że nawet w ostatnim tylko roku myśmy prawie 100 tysięcy włożyli w oświatę. Kupiliśmy nową salę komputerową do języka angielskiego, czy tam nie tylko może być.
Nie. Monitoring w szkole. Tak samo, to wszystko jest finansowane i my się cieszymy, że to się pojawia, bo te dzieci nasze nie mają wcale gorzej tej oferty przygotowanej jak zamojskie.
A skąd są takie opinie, panie burmistrzu, że pod względem uzyskiwania środków unijnych jesteśmy na jednym z ostatnich miejsc w naszym powiecie? Skoro słucham od znajomych w Tomaszowie znowu, że w kampanii stawiano zarzut kandydatom, że Krasnobród jest przed Tomaszowem, że my jesteśmy lepsi od Tomaszowa. I ja tego nie rozumiem. Jaka to jest ta sytuacja?
To jest związane z wyborami. Jeszcze raz powtarzam. Rozmawiamy z burmistrzem czy wiceburmistrzem w Józefowie i Krasnobród jest w Józefowie pokazywany jako wzór pozyskiwania funduszy. Natomiast u nas Józefów jest pokazywany jako tam gmina i władze, które tam pozyskują fundusze. No, jest to przekorne, związane z wyborami.